Zmiana trybu pracy przekaźnika w odbiorniku Proxima N M. Ustawianie trybu bistabilnego. Naciskamy i przytrzymujemy przycisk na odbiorniku. Po podwójnym sygnale dźwiękowym puszczamy przycisk. Następnie po pierwszym sygnale dźwiękowym naciskamy i puszczamy przycisk na odbiorniku. Odbiornik hymnem kibica potwierdzi ustawienie trybu bistabilnego przekaźnika w odbiorniku Proxima N M. Ustawianie trybu T D J N tak długo jak naciskasz. Naciskamy i przytrzymujemy przycisk na odbiorniku. Po podwójnym sygnale dźwiękowym puszczamy przycisk. Następnie po drugim sygnale dźwiękowym naciskamy i puszczamy przycisk na odbiorniku. Odbiornik hymnem kibica potwierdzi ustawienie trybu T D J N przekaźnika w odbiorniku Proxima N M. Ustawianie trybu monostabilnego. Posiadamy możliwość ustawienia jednego z czterech trybów monostabilnych o czasie jednej, trzech, pięciu lub dwudziestu pięciu sekund. W przykładzie ustawimy tryb monostabilny o czasie pięciu sekund. Naciskamy i przytrzymujemy przycisk na odbiorniku. Po podwójnym sygnale dźwiękowym puszczamy przycisk. Następnie po piątym sygnale dźwiękowym naciskamy i puszczamy przycisk na odbiorniku. Odbiornik hymnem kibica potwierdzi ustawienie trybu monostabilnego przekaźnika w odbiorniku Proxima N M o czasie pięciu sekund. Naciskając przycisk po trzecim sygnale ustawilibyśmy tryb monostabilny jedna sekunda, po czwartym sygnale tryb monostabilny trzy sekundy, zaś po szóstym sygnale tryb monostabilny dwadzieścia pięć sekund. Więcej szczegółów u doradców handlowych oraz na proxima kropka p l.